Nawalny nie był politykiem europejskim, politykiem polskim, ukraińskim, białoruskim, amerykańskim. On był politykiem rosyjskim. Oskarżanie kruka, że się żywi padliną czasem, no kruk tak ma. On tak, on taki jest, to taki ptak po prostu. On tak jest skonstruowany przez naturę.
Po drugiej stronie pani dyrektor Agnieszka Romaszewska, dyrektor telewizji Bielsat. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, czy spodziewała się pani, że historia potoczy się tak, że ta wiadomość o śmierci Nawalnego dotrze do nas tak szybko?
Mm, trudno powiedzieć, ale no tutaj bym skłamała, gdybym powiedziała, że się nie spodziewałam całkiem. Znaczy, bo mniej więcej wiadomo, co się, co może się dziać w tych koloniach karnych. To znaczy oczywiście Nawalny bardzo dobrze prezentował postać niezniszczalną, w związku z tym budziło to w każdym, łącznie ze mną, przekonanie, że a może rzeczywiście to prawda, może on jednak jest niezniszczalny. No ale faktycznie taki lęk to był po prostu, że w końcu ostatecznie uda się go jakoś wykończyć, prawda? No bo przecież był jednak prawie, był, był prawie zamordowany, no z trudem go odratowano, więc człowiek sobie pomyślał, no tak, wraca teraz w ręce Putina i no i teraz to już jednak na pewno żywy nie wyjdzie raczej.
Wczoraj w redakcji rozmawiałem z kolegami i właściwie nie mamy, trudno to zweryfikować, jaka jest prawdziwa przyczyna śmierci, ale tak czy siak został zamordowany w ten czy inny sposób, bo przecież już jedna próba była, która poniekąd cudem nie doszła do skutku, więc teraz, no właśnie, jak pani uważa, jak to było tym razem?
No tutaj trudno, trudno, że tak powiem, mieć jakieś oryginalne hipotezy. No podstawowa, podstawowa hipoteza to jest taka, że on po prostu został zamordowany, co wydaje się nawet chyba dosyć prawdopodobne, zważywszy na tą wizytę, na to, co jego rodzice, prawda, co jego rodzice powiedzieli, że go widzieli tak niedawno temu. No i że on wyglądał jednak, że jest również na to, patrząc na to, co mówi jego lekarz, to znaczy, że on w zasadzie nie było żadnego powodu do, znaczy, że nie skarżył się na tak poważne schorzenia, które by mogły doprowadzić bezpośrednio do śmierci. Um, oczywiście on był jednak po tym strasznym otruciu i dosyć, no, co bardzo tam takiej intensywnej rehabilitacji on nabrał sił, bardzo pracował nad tym, no a potem, no ale potem jednak już trzy lata siedział w bardzo nieprzyjemnych warunkach więzienia rosyjskiego, a teraz już na tej dalekiej północy. No wiemy, że tam wykańczano ludzi bez nowiczoka całkiem, oni się po prostu pracą wykańczali, głodem, pracą i tak dalej, więc, więc to jest oczywiście możliwe, ale z drugiej strony patrząc właśnie na to, że był on stosunkowo silny, tak, a tak przynajmniej wszyscy twierdzą, no i jest jednak jeszcze jeden taki problematyczny element, mianowicie ta argumentacja dotycząca tego, że no to było Oderwany skrzep, prawda, który zatkał któreś z naczyń krwionośnych. To jest no, o tyle wątpliwe, że jak stwierdził jego lekarz, to jest możliwe stwierdzić tylko w przypadku sekcji, a sekcja nie była przeprowadzona, więc właściwie to skąd oni to tak szybko wiedzą, co to było? No po prostu wziął i umarł, nie? To a już wiedzą z jakiego powodu? Więc czyżby to nie było tak, że było to przygotowane, że to ma być z tego właśnie powodu i zaraz sekcja to wykaże. Bo on stwierdził, że jest absolutnie niemożliwe stwierdzenie tego, tej, tej, takiej przyczyny śmierci bez przeprowadzenia sekcji. No a to powiedziano od razu. Więc to jest też dosyć, dosyć takie wątpliwe, bo gdy po prostu powiedziano, że zasłabł, no tam niewydolność serca, no to jest jasne. Natomiast ta, ten skrzep jest bardzo dziwny, bo skąd, skąd oni niby wiedzą, że to był skrzep? Przecież tego nie widać. Więc, więc no, to budzi wątpliwości i budzi też wątpliwość, tak jak mówię, no to świadectwo rodziców, którzy mówią, że przecież go chyba dwunastego lutego, jakoś bardzo niedawno, czy jedenastego widzieli i że wyglądało, że on normalnie funkcjonował. No oczywiście skrzep to chodzi o takie coś, co jest, powoduje śmierć nagłą, prawda, że skrzep się przesuwa, zatyka naczynie krwionośne. Nie musi być widać wcześniej przez wiele dni albo coś takiego, to, że człowiek jest chory. To też prawda. Także oczywiście wszystko jest w zasadzie możliwe. Tak jak mówię, dosyć mało prawdopodobne jest to, żeby oni mogli tą diagnozę znać przed przeprowadzeniem sekcji, a skoro ją podają, to no, budzi to co najmniej podejrzenia.
Tu przychodzi mi do głowy taka mm, konkluzja trochę złośliwa, że może Rosja jest państwem cudów i przed wyborami wiadomo już, kto wybory wygra i przed zgonem już wiadomo, w wyniku czego zgon następuje.
Tak, tak. O, to jest bardzo słuszna, to bardzo celna uwaga, bardzo celna uwaga. Tak, tak, właśnie dokładnie to, tak to, tak to niestety właśnie wygląda w przypadku Rosji. No i Rosja jest niestety, jak widać, takim państwem, no, morderczym, ja bym powiedziała, bo to już pomijając choćby no, to, czego się trudno to pominąć, ale międzynarodowe wydarzenie, czyli po prostu wojnę na Ukrainie i agresję na Ukrainę i całą tą straszną, straszną, straszną jatkę, która tam się dzieje, no to ona morduje swoich obywateli w taki konsekwentny sposób, bo to widzimy kolejnych, kolejnych. To nie jest jakiś jeden przypadek, jakaś sytuacja wyjątkowa, nie wiem, zemsta Czeczenów, tam była mowa, prawda, w przypadku już nie pamiętam, to Politkowska, no kto to miał być, ja nie pamiętam, kto miał przez tych Czeczenów mordowany, ale w każdym razie jakaś tam taka sytuacja niejasna. Tutaj jest, tutaj jest to, wygląda to po prostu w tej chwili już tak wręcz systematycznie, prawda? Wszystkie, wszyscy ci wrogowie, najważniejsi wrogowie Putina są po prostu mordowani. No właśnie na zasadzie, że nie ma człowieka, nie ma problemu. No. Jest, został zamordowany i Politkowska, i Niemcow, i, i to są osoby popularne zazwyczaj, to znaczy zwróćmy na to uwagę, to nie są takie osoby po prostu, które coś mówiły w sprawie Putina, ale takie, które coś wydawało się, że mogą. No i przedtem te Także, także tutaj no właśnie Niemcow był takim też popularnym politykiem przedtem, no a teraz Nawalny. Moim zdaniem to jest jakieś takie ukoronowanie tej morderczej drogi, powiedziała. Tak, tak bym, tak bym to chyba określiła.
No kolejne nazwisko na tej strasznej liście, tylko w przypadku Rosji nie zawsze należy szukać racjonalnych pobudek, ale jeżeli tak było, jak tutaj domniemamy, a Aleksiej Nawalny już był uwięziony, już był poniekąd zneutralizowany, czy może to też jest sygnał do kogoś? Może to też jest informacja, że ja jednak po tym buncie, buncie Prigożyna troszeczkę osłabła pozycja Putina i to jest informacja, ja jednak cały czas rozdaję karty.
Tak, to myślę, że tak jest też. No jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to, o to, czy to można jeszcze tak nawiązując tylko w dwóch słowach do tego, czy to można powiedzieć, że on został zamordowany, Nawalny, czy nie. No nawet jeżeli on nie został bezpośrednio otruty, co wydaje mi się jest niestety wysoce prawdopodobne, to, no to po prostu został doprowadzony do śmierci, no bo człowiek, który umiera w kolonii karnej, czyli w obozie, bo kiedyś to się nazywało obóz, w obozie na dalekiej północy po trzech latach siedzenia w więzieniu, a wcześniej, a wcześniej był próby jego otrucia i ledwo przed życiem, bardzo to ledwo, ledwo rzeczywiście. No to trudno powiedzieć, że ta śmierć tak czy inaczej nie była spowodowana przez, przez, przez Putina i jego reżim. Także właściwie on został zamordowany, jakkolwiek by to się nie odbyło. Natomiast jeśli zakładamy takie jednorazowe działanie, no to trzeba powiedzieć tak, że po pierwsze ja się nie zgadzam tutaj, że on był, nie, że on był już zneutralizowany. Znaczy on się nie dał zneutralizować. Znaczy cały czas działała ta jego ekipa, oni cały czas podtrzymywali, no w gruncie czy też śmiertelnie dla niego niebezpieczną tą fikcję tego, że on przecież bez przerwy komunikuje się ze swoimi, ze swoimi wyborcami, z, z ludźmi, z Rosjanami. Więc on pisał, bez przerwy pisał. On miał bardzo dobrze, dobrą ekipę i doskonałe wyczucie zarówno nastrojów, jak i umiejętność pracy, pracy ze współczesnymi mediami. To zwracało moją uwagę, to znaczy, że to był człowiek, który umiał nie tylko pracować ze współczesnymi mediami, z mediami społecznościowymi, ale który też umiał sposoby wykorzystywać, które się współcześnie bardzo dobrze sprzedają. Znaczy tak to robić, a nie inaczej. On na przykład doskonale wiedział, że w dzisiejszych czasach nie sprzedaje się cierpiętnictwo, ale za to sprzedaje się pozytywny przekaz. On był bardzo pozytywny. Sprzedaje się zresztą, to pewnie zawsze się sprzedawało, sprzedaje się siła, nie sprzedaje się słabość. No bo ludzie oczywiście współczują, ale krótko. A jeśli chodzi o podziwianie kogoś, kto jest silny, to jednak wtedy można skusić ich, żeby za nim poszli. I on taki, taką, taki wizerunek miał, ten wizerunek był podtrzymywany jeszcze jak on był w więzieniu.
I wiadomo było, że on nie ustąpi. Znaczy on może siedzieć w tej kabarynie, przecież tam siedział w ciągu chyba prawie rok, dwieście dziewięćdziesiąt dni czy coś takiego, siedział nieustannie w tym, w tej karcerze pojedynce, jakimś w straszliwych warunkach, przecież przez te trzy lata. No ale że nie ustąpi i że, a cały czas jego ekipa podtrzymuje tą wizję tego niezłomnego Nawalnego, tej, tej sytuacji, tego, że on jest, żartuje, jest wesoły właściwie i taki zresztą był. No i nie przejmuje się Putinem, w ogóle tylko wprost, wprost mówi, że to w ogóle ta złodziejska, ta złodziejska banda musi pójść i w ogóle i tak dalej. No więc pisze jeszcze na dodatek, przy więzieniu napisał ten swój program taki na ilość tam punktowy, gdzie między innymi tym razem się już bardzo stanowczo opowiedział przeciwko wojnie tej, przeciw Ukrainie, prawda, przeciwko tej agresji. Więc to też kolejna rzecz. I oni, ja uważam, że oni, że tu oni uważali, nie bez racji, znaczy reżim putinowski, Putin sam, Putin pewnie osobiście, że jednak jego trzeba zlikwidować, bo to wiele, że to jednak wiele załatwi. No ucichnie to, ucichnie. Przestanie być wzorzec, przestanie być lider, który choćby zatrzymany i siedzący w więzieniu, ale jest liderem, na którego się patrzy.
A kim właściwie był Aleksiej Nawalny? Zachód chciał w nim widzieć, tak myślę, jednak liberała, natomiast no, ja mam tutaj pewne wątpliwości. W końcu od, odkręcił te słowa o tym, że Krym powinien być przy Rosji. W końcu w jakimś stopniu potępił tę wojnę, ale jednak taki obraz Nawalnego, nacjonalisty, tego od akcji Sława Rosji nie jest fałszywy, bo taki też był Nawalny.
No Nawalny był przede wszystkim, i to się, o tym się często zapomina, bo Nawalny to jest, uważam, jedna z najważniejszych prawd, jeśli chodzi o Nawalnego. Nawalny nie był politykiem europejskim, politykiem polskim, ukraińskim, białoruskim, amerykańskim. On był politykiem rosyjskim i miał koncepcję, że on w sposób demokratyczny zostanie, nie wiem, rosyjskim prezydentem, ważnym politykiem i że tam będzie wybierany. W związku z tym on wybierał sobie, czy to świadomie, czy to często częściowo podświadomie, sposoby przekazu, które docierały i tematy przekazu docierały do publiczności, z którą on bezpośrednio się miał komunikować. On z niej wyrastał, bo mimo iż był adwokatem, prawda, tam no już członkiem elit, ale on nigdy nie był takim, jakby to powiedzieć, nie był do końca zanurzony w tych moskiewsko-petersburskich elitach, które są takie bardzo liberalne, bardzo, bardzo światowo-europejskie, natomiast całkowicie już nie rosyjskie, znaczy też rosyjskie w tym jakoś, ale nie rosyjskie w sensie stosunku do swojego ludu. To mnie zawsze uderzało, jak bardzo, jak ogromny jest dystans pomiędzy, pomiędzy elitami, takimi realnymi, prawdziwymi elitami rosyjskimi. Ja nie mówię ironicznie tego, Nie mówię też o elitach władzy typu Putin, tylko po prostu o elitach rosyjskich, a ludem, tym, który gdzieś tam, nie wiem, na Uralu, czy mieszka, czy gdziekolwiek indziej, czy pod Kazaniem, czy w jakiejkolwiek małej miejscowości, czy i zmaga się z tym brakiem ciepłej wody przez ileś tam, prawda, dni w roku i jeszcze czymś tam, i tym, że wszystkie ulice w zimie zamieniają się w, po zimie zamieniają się w całkowite bagnisko i tak dalej. I, jak, i tutaj Nawalny jakby z wyboru i może z charakteru był jednak krwią z krwi i kością z kości tego narodu. On się, on się tego nie, nie wyrzekał ich. A skoro się ich nie wyrzekał, to przyjmował też ich pewne i dobre, i złe cechy, prawda? I złe, i te złe stereotypy i również do nich też się odnosił. No, do momentu, do którego nie zdał sobie sprawy, jak wiele szkody dla samej Rosji to niesie, bo z tego jego punktu widzenia, no, kiedy on dążył, a to był ewidentnie jego cel, to znaczy do tego, żeby Rosja trochę lepiej żyła i Rosjanie trochę lepiej żyli, no to trudno było sobie wyobrazić, że jakakolwiek wojna, a zwłaszcza w tej chwili do tego doprowadzi, że oni nie będą, nigdy w życiu, oni będą zawsze niewolnikami, będą zawsze ginąć na froncie w y, masowych liczbach, prawda? Czy to jest dobre dla Rosjan? Nie. I z tego względu Nawalny, myślę, że z tego się wycofał, przemyślał to i tu jego pozycja stała się inna. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że on nie był właśnie, on był takim, jakby to powiedzieć, no, populistycznym politykiem rosyjskim, może populistycznym za dużo powiedziane, ale, no, ale jednak nawiązującym do takich ludowych pewnego, pewnego sposobu myślenia, pewnego sposobu postrzegania siebie, postrzegania Rosji. Gdy on mówił tam, gdy on powiedział o tym Krymie, że on jest rosyjski, to on po prostu nawiązywał do popularnych sentymentów po prostu. Bardzo było ryzykowne dla polityka rosyjskiego, który by chciał być wybrany, powiedzenie, że ależ skąd on w ogóle jest ukraiński. No to tylko mogłeś być albo politykiem ukraińskim, albo politykiem całkowicie wyalienowanym z rosyjskiego społeczeństwa, no albo kimś, komu tego to nie, go to nie obchodzi, komu tylko obchodzą wyłącznie zasady pewne i z punktu widzenia układów pokojowych i, i stałości granic Krym jest ukraiński, wszelkie inne rozważania, co widzieliśmy na smutnym przykładzie naszego pana prezydenta, są, nawet jeżeli są to <laughs> rozważania związane z historią, czy tam, nie wiem, no są niewskazane, tu nie można niczego innego powiedzieć. Więc Nawalny po prostu, taka była pozycja Nawalnego. Także stąd ja myślę, to się, to się brało i my tego nie do końca często rozumiemy tu w Polsce. Znaczy, bo oskarżanie, jakby to powiedzieć, oskarżanie, yy, nie wiem, kruka, że się żywi yy, padliną czasem, no kruk tak ma, on tak, on taki jest, to taki ptak po prostu, on tak jest skonstruowany przez naturę. A polityk też musi, jeżeli być politykiem demokratycznym, to musi być politykiem tego kraju, którego, z którego startuje. On nie może być politykiem bardzo europejskim, a, znaczy może, ale wtedy niestety jest duża szansa, że wybrany nie będzie.
A więc nie będę się już czepiał kruka, że jest krukiem. Zadam brutalne pytanie i bardzo proszę o zwięzłą odpowiedź, bo mamy mało czasu dla nas. Mówię o Europie Środkowo-Wschodniej. Byłoby lepiej, gdyby na czele Rosji stał Putin czy Nawalny?
No nie, to ja uważam, że nie ma żadnego porównania. W oczywisty sposób to Nawalny był o wiele lepszy. A dlaczego? Dlatego, że miał on po prostu jakiekolwiek realne wyczucie i w ogóle zależało mu na interesie swojego kraju. No a w interesie żadnego kraju, łącznie z Rosją, co zresztą widzimy codziennie, codziennie na obrazkach z frontu. W interesie żadne, żadnego kraju, łącznie z Rosją, nie jest ta wojna, nie jest ten ekspansjonizm. Rosja jest ogromnym, bogatym krajem, który ma ogromne możliwości wewnątrz i te możliwości powinien wykorzystywać, a ich nie wykorzystuje. Więc każdy polityk, który choć trochę zwróciłby na to uwagę, któremu by ci choć trochę na tej Rosji naprawdę zależało, a nie na własnym majątku oraz własnych obsesjach, no bo tak to wygląda, jeśli chodzi o Putina, no to byłby o wiele, o wiele lepszy, bo można by się z nim było jakoś dogadać. Mógłby, mógłby być z różnych przyczyn tu trudny czy tam trudny, ale dawałoby się z nim rozmawiać. I to jest zasadnicze, uważam, to jest zasadnicza różnica.
I jeszcze ostatnie pytanie, tak jak powiedziałem, mamy mało czasu, ale muszę je zadać. Co słychać w telewizji Bielsat?
No, mamy dosyć trudną w tej chwili, trudne położenie, dlatego że wciąż nie jest do końca wiadomo, jaki ma być kształt tej telewizji. Ja uważam, że jest, że byłoby strasznym błędem, gdyby ten taki medialna platforma skierowana na wschód była rozbita. To jest po pierwsze, to znaczy my się składamy na części białoruskiej i rosyjskiej. To jest bardzo ważne, żeby to rozbudowywać, zwłaszcza tą rosyjską w tej chwili. To jest naprawdę, mamy pięćdziesiąt pięć procent w tej chwili naszych odbiorców jest z Rosji na przykład, dziesięć procent, dwanaście procent z Ukrainy, ileś z Kazachstanu, więc warto jest naprawdę w to też inwestować. Ja się też bardzo boję drastycznego obcięcia funduszy. Wiem, że fundusze co prawda w M S Z-cie na ten cel są, ale no, tu jest wola ministra, jak on je, na co on je przekaże. I bardzo bym się bała, żeby w tym, w tej dobie, teraz, w czasie tych wszystkich zawirowań wojny, naprawdę nie czas na to, żeby oszczędzać na naszych, naszych przekazach na wschód. Naprawdę tak mi się wydaje, że to nie ten czas. No ale zobaczymy, co zdecyduje, co zdecydują, co zdecydują decydenci, no bo tu jesteśmy trochę na łasce Telewizji Polskiej i Ministerstwa Spraw Zagranicznych i powiem szczerze, że bardzo się boję, bo plotki, przesłuchy są bardzo nieprzyjemne, a z jakichś przyczyn nikt tam ze mną nie chce rozmawiać, co jest dosyć też dziwne, bo trudno o osobę, która by lepiej znała tą całą strukturę niż ja, więc, więc trochę to wszystko razem jest niepokojące.
Tak jest w istocie. To nie jest czas, żeby oszczędzać na takich rzeczach. Agnieszka Romaszewska, dyrektor telewizji Bielsat. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.